Hello kochani, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jesteśmy właśnie w Pradze, także to będzie taki vlog z Pragi. Przyjechaliśmy tutaj, no taki wyjazd urodzinowy Pawła, bo miał urodziny 2 dni temu. Także to jest taki trochę prezent ode mnie dla niego właśnie na urodziny. Także pokażemy Wam, co będziemy robić przez te 3 dni. Ja już generalnie byłam kiedyś w Pradze, ale jak byłam bardzo mała, to było w podstawówce jakaś wycieczka, także za dużo nie pamiętam. A Pawła to jest pierwszy raz w Pradze, także mam nadzieję, że super spędzimy ten czas. Zapraszam do oglądania. Że na razie dopiero 5... Co?
To jest kolejne miejsce nieprzyjazne dla walizkarzy.
Przyjechaliśmy tutaj około, nie wiem, 5 minut temu. Przyjechaliśmy pociągiem generalnie z Wrocławia. Zajęło nam to jakieś 4 godzinki. No i teraz kierujemy się na jakieś śniadanko, kawkę. Znaleźliśmy już sobie jakieś miejsce, jakiś lokal, także tam się kierujemy. No i damy znać, jak jedzonko. Przyjechaliśmy właśnie do hotelu, bo dopiero o 14 mogliśmy się zameldować, także otrzymaliśmy kluczyki. W sumie mieliśmy w takiej skrytce na kod i idziemy zobaczyć, jaki mamy pokój. Dobra, i wchodzimy do pokoju. Tutaj mamy taki mały przedpokój, jakieś krzesełeczka, możecie sobie usiąść. Tutaj, nie wiem, jakąś szafkę do malowania, lusterko. Tutaj mamy toaletę, prysznic też całkiem spoko. I ten główny pokój, czyli sypialnię powiedzmy. Mamy dużo tych łóżek. W sumie ja nie wiedziałam, że to będzie aż tyle. Także <laughs> moglibyśmy kogoś tutaj przygarnąć, ale myślę, że jak na te 2 noce to całkiem spoko. Nie, Paweł?
Tak. Zapraszamy Was.
<laughs> Zobaczmy jeszcze widoki z okna, ale nie mogę. Jak to się odsłania, Paweł? Jak tu nie ma takiej tej?
Nie.
Czy jest zasłania teraz?
Można odsłonić za rolety? O, tu jest, a tam nie wiem, nie ma. A, tu też jest jakaś zepsuta?
Tu jest zerwane, no.
To każda jest zerwana.
Ale to nie ma nic co oglądać.
A, beznadziejny ten widok. Trochę sobie odpoczęliśmy, ja poprawiłam sobie lekko make-up i lecimy teraz na dalsze zwiedzanie, już bez walizki na szczęście. Wcześniej mogliśmy teoretycznie przyjechać tutaj do hotelu i zostawić sobie walizki za chyba 2 euro, czy tam, nie wiem właśnie, czy to tak działało, że 2 euro jakby się za to płaciło, czy po prostu były szafki, bo tam coś takiego pisało i jakby wkładało się 2 euro i można było później znowu zabrać te 2 euro, czyli wiecie, takie, że tylko wkładacie, zamykacie i no wiecie, o co chodzi. Właśnie nie wiedzieliśmy tego, zobaczymy w ostatni dzień. No i mieliśmy tak początkowo zrobić właśnie, ale ostatecznie zdecydowaliśmy, że jednak bez sensu, bo zjedliśmy to śniadanie tam około 11, a o 14 mogliśmy się zameldować i nie przyjeżdżaliśmy już tutaj, tylko chodziliśmy z tą walizką. Znaczy Paweł chodził, więc nie było to najprostsze i nie było zbyt z tym komfortowo, ale teraz już możemy zostawić na spokojnie, także lecimy na już takie porządne zwiedzanie. No i pójdziemy też sobie pewnie coś zjeść. So yeah, let's go.
To zaczynałem się tak olać, ale teraz tak pobrałem. Ale ciężko jest. Mogę się zbliżyć?
Możesz.
Posmakować mogę?
Możesz.
Dobra. Nie no, ogromne to mają rozum.
Przyszliśmy sobie właśnie, moi drodzy, do takiego parku, Letna Park to się chyba nazywa. I wspinamy się właśnie na górę, na taki punkt widokowy, bo za około 20 minut będzie zachód słońca, także mam nadzieję, że będą tam ładne widoki. Jezus, ale ciężko. Także wspinamy się i za chwilkę mam nadzieję, że będziemy, ale tu już widać, że bardzo ładne widoki, także oby był jeszcze ładny zachód i będzie idealnie.
Hello kochani, witajcie w kolejnym dniu. Jak widzicie, ja już jestem troszkę ogarnięta, także dzisiaj taki... Paweł, nie nagraliśmy wczoraj outfit check!
No dobrze, to dzisiaj
No, także tak jak widzicie, ja już jestem ogarnięta. Na śniadanie byliśmy u nas w hotelu, bo jak kupowaliśmy hotel, no to tam była bardzo mała różnica, jeśli chodziło o hotel bez śniadania i ze śniadaniem, przez to się zdecydowaliśmy, że sobie weźmiemy. Także byliśmy już na śniadaniu tutaj. No i za chwilę wychodzimy i idziemy sobie najpierw do kawiarni, na jakąś kawkę, a później planujemy iść sobie znowu do tego parku, w którym byliśmy wczoraj. Mamy kocyk, bo kupiliśmy wczoraj w Tesco i idziemy sobie na taki mały piknik. Także zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Dzisiaj w ogóle jest niedziela, bo nie wiem, czy mówiłam, że przyjechaliśmy w sobotę i zostajemy na jakby sobotę, niedzielę, poniedziałek, także dzisiaj jest niedziela, przez to też postanowiłam na taki bardziej elegancki look.
Bonjour.
To nie ten kraj.
Comment ça va?
Ahoj. Czekamy właśnie na tramwaj i jeszcze przed kawką jedziemy sobie do tańczącego, tak? Do tańczącego domku.
Mhm.
Ja nie widziałam w ogóle na żadnych zdjęciach, jak to wygląda. Kiedyś byłam nad polskim morzem, ale w domku odwróconym do góry nogami. Byłeś w czymś takim?
Nie.
Nie? To ja byłam w takim odwróconym do góry nogami, a tu ma być jakiś tańczący, więc zobaczymy, co to będzie. Znowu jedzie ładny tramwaj.
Tylko takie jeżdżą.
Zmieniliśmy, moi drodzy, troszkę outfiticiki, zrobiłam sobie kiteczkę i lecimy do takiej restauracji przy rzece, tak? Przy rzece z takim ładnym widoczkiem, na drineczka, coś do jedzenia, także let's go.
Może zdążyłem wtedy ten tramwaj.
Zapomniałam tylko dodać, że to jest taki urodzinowy drineczek dla Pawła, także idziemy na taką, powiedzmy, urodzinową kolacyjkę, urodzinowego drineczka i tak dalej.
Wiesz?
Jesteśmy już, moi drodzy, w domu, znaczy w hotelu. Nie zwracajcie uwagi na to, jak ja wyglądam. Przed chwilką się wykąpałam i ubrałam w piżamę. Paweł teraz aktualnie też właśnie się myje. I jeśli chodzi o tę restaurację, w której byliśmy, to naprawdę bardzo dobre jedzenie. Przepyszny ten makaron, który ja wzięłam. Aczkolwiek oczywiście nie obyło się bez moich perypetii. A mianowicie najpierw, bo ja miałam ten makaron z sosem pomidorowym, buratą i pesto takim chyba z rukoli. To najpierw wyobraźcie sobie, że włożyłam sobie cały rękaw od płaszcza w ten makaron, więc miałam właśnie cały rękaw w sosie pomidorowym, w pesto zielonym, no mówię Wam, masakra normalnie i coś tam to pozmywałam, ale generalnie mam mega ślady i on jest po prostu teraz mega brudny, więc nie wiem, chyba muszę go zanieść na jakieś czyszczenie w pralni. A druga rzecz, którą <laughs> zrobiłam, to zastanawiałam się nad tiramisu, bo chciałam sobie zjeść tiramisu, jak braliśmy desery, ale ja nie przepadam za tym tiramisu, gdzie jest ten posmak alkoholu. To się nazywa amaretto. Jezus, teraz sama też zapomniałam. I wyobraźcie sobie, że ja do niego mówię, w sensie do pana kelnera, że czy w tym tiramisu jest jakiś alkohol, amaretto albo coś takiego. A wiecie, co to jest? Nie, czekajcie, jak ja powiedziałam? Nie, amaretto, tylko powiedziałam, czy w tym tiramisu jest jakiś alkohol, affogato albo coś takiego. A wiecie, co to jest affogato? Affogato to jest espresso z gałką lodów. To jest affogato. A ja do niego, czy w tiramisu jest affogato? Chodziło mi o amaretto, tak? Dobrze mówię teraz? Czy ja znowu nie robię błędu? Czekajcie.
Tak, dobrze mówię, tam w tiramisu często jest właśnie to amaretto, a mi się pomyliło, zapomniałam tej nazwy i zapytałam się pana, czy w ich tiramisu jest affogato. Także na końcu ten pan, podejrzewam, że sobie już myślał, że jestem jakaś durna, bo w ogóle to on zauważył, że ja włożyłam rękaw w ten makaron i leci do mnie po prostu, że i mi pokazuje na coś, ja tak zdezorientowana, nie wiem, na co on pokazuje, a okazało się, że po prostu włożyłam sobie rękaw w makaron i że on po prostu chciał mnie ostrzec, mi powiedzieć o tym. Także no, wyszłam na trochę dziwną osobę, <laughs> ale już trudno, więcej się raczej nie zobaczymy. Najważniejsze, że naprawdę było przepyszne. Ostatecznie nie wzięłam tego tiramisu, tylko creme brulee i w ogóle chyba jadłam go pierwszy raz w życiu i był bardzo dobry, także jak coś, to polecam i ładne widoki. Hello moi drodzy, witajcie już w ostatni dzień nasz w Pradze. Wracamy już dzisiaj wieczorem do domu, także jeszcze cały dzień mamy na powiedzmy zwiedzanie. Aczkolwiek do 10 musimy się wymeldować, także zostały nam ostatnie minuty tutaj w hotelu. No i zostawiamy sobie bagaże przy recepcji w takich szafkach. Także na szczęście nie będzie znowu tego problemu z walizką, tylko później będziemy musieli tutaj wrócić. Zjedliśmy już śniadanie, co Wam nagrałam. I fajnie, bo czytaliśmy w opiniach, że śniadania są bardzo monotonne, więc myśleliśmy, że cały czas jest dosłownie to samo. A okazało się, że fajnie, bo wczoraj był omlet, dzisiaj była jajecznica, także też jajka, ale takie wiecie, małe urozmaicenie. Także podejrzewam, że po prostu jak jesteście na jakiś dłuższy okres tutaj, no to wtedy może być monotonnie, ale jak my byliśmy na te dwie noce, czyli mieliśmy dwa śniadania, no to spoko. Także kończymy już pakowanie i zbieramy się. Ogólnie bardzo fajnie nam się trafiło, bo przez wszystkie 3 dni tak naprawdę mieliśmy bardzo fajną pogodę, słoneczko, bardzo ładnie było. Co prawda czasami trochę zawiało i nie było jakoś mega gorąco, ale to tak myślę właśnie idealna pogoda na zwiedzanie, bo nie padało, było słońce i ładnie było, w sensie były ładne <laughs> widoki, ale też nie było jakoś za gorąco, że wiecie, ciężko było chodzić albo coś takiego, tylko właśnie tak no naprawdę idealnie.
I chodź.
O co ci chodzi, że tak mi robi zdjęcia? Serce.
Jeszcze raz.
Relaks. 100%.
Dawaj co?
Hmm?
Tam jest dawaj co?
Nie pamiętam.